Jankos, czyli najprawdopodobniej najbardziej rozpoznawalny polski gracz profesjonalnej Ligi Legend, ikona europejskiego LoLa, a także przez lata idealny materiał clickbaitowy dla wszelkiej maści esportowego półświatka. Ale czy dalej tak jest? Czy ludzi w dalszym ciągu w ogóle obchodzi Jankos, czy może świadomość o nim w Polsce, jak i w Europie z miesiąca na miesiąc po prostu maleje? Z tej strony Sowa i zapraszam na dzisiejszy odcinek. Materiał o Jankosie mógłbym zacząć od roku 2019, w roku, w którym wygrywał MSI, czy dostało się do finału Worldsów, ale według mnie nie ma to sensu. Każdy już słyszał tą historię 1000 razy, dlatego przenieśmy się od razu do roku 2024. A dlaczego akurat do tego okresu? Nowe rozdanie w teamie Heretics, w którym Jankos gra od roku poprzedniego. Do teamu dochodzi wtedy jeszcze Kaiser oraz Perkz. No i zaczyna się. Zaczyna się całkowity zjazd kariery lecowej Jankosa. I tak, niektórzy mogliby powiedzieć, że zjazd kariery tak naprawdę zaczął się rok wcześniej, ale pamiętajmy, że wtedy w teamie były takie osobistości jak Evi, jeszcze wtedy Ruby, Jack Spectra, osoby, które dopiero co świeżo wchodziły tak naprawdę na ten najwyższy szczebel rozgrywkowy. No okej, Evi grał w pierwszej lidze japońskiej, ale to nadal Japonia. Europa jednak jeszcze jest trochę wyżej. Jankos jeszcze wtedy zarówno na swoim YouTubie, jak i na Twitchu zgarnia naprawdę dobre wyświetlenia. Na YouTubie rzadko kiedy poniżej 30 tysięcy wyświetleń na film. Na Twitchu w dalszym ciągu średnia widzów praktycznie 5 tysięcy, jak nie więcej, więc wyniki są naprawdę fenomenalne. No i właśnie, Winter 2024, w którym to Jankos zarówno teamowo, zajmując dopiero 7. miejsce w lecu, jak i indywidualnie zaczyna pokazywać się coraz, coraz słabiej. Następnie przechodzimy do Spring Splitu, gdzie zawodnicy tacy jak Perkz czy Kaiser zostają wymienieni na dwóch Polaków, czyli Zwyro i Trimbiego. Sam Jankos indywidualnie w dalszym ciągu pokazuje się bez zmian, a teamowo piąte miejsce na koniec Spring Splitu. No i przychodzi nieszczęsny Summer, w którym to zespół kompletnie się posypał. Kończą swoją rywalizację na 8. miejscu, a Jankos indywidualnie pokazuje się najgorzej od lat. Pamiętajmy również, że jest to już okres, w którym Jankos odciął się w 100% od polskiego widza. Wszystko streamowane po angielsku, wszystko nagrywane po angielsku. Antypolak to tak naprawdę na ustach Polaków zagościł już na co dzień. No i właśnie, przychodzi trochę cięższy okres zarówno na YouTubie, jak i Twitchu. Jankos po bardzo słabym okresie indywidualnym, jak i drużynowym w lecu boryka się z problemami na YouTubie, gdzie tak naprawdę wcześniej 30 tysięcy wyświetleń z palcem wiadomo gdzie, teraz ledwo przebijając 20 tysięcy. Na Twitchu w styczniu 5 tysięcy średnich widzów, teraz jak dochodził do 4,5 to był cud tak naprawdę. No możemy zobaczyć tutaj 2000, 3000, 4000, to były już jego tak naprawdę stałe wyniki. Prawda jest taka, że content około worldsowy, podczas którego Jankos dostał swojego co-streama, trochę zamglił tak naprawdę obraz, jaka rzeczywistość może kreować się wokół wcześniej jednego z ulubieńców polskiej sceny. No i nadchodzi rok 2025, w którym Jankos po raz pierwszy od wielu, wielu lat nie będzie grał w lecu. Nie będzie grał na najwyższym poziomie rozgrywkowym.
Miał podobną ofertę, żeby dołączyć do KC. KC nowo budowanego wokół Kaliste, czyli tak naprawdę francuskiego Bożka. Nie zgodził się na tą ofertę, ciężko powiedzieć dlaczego. Plotki twierdziły, że przez wzgląd na Targamasa w teamie, ale już nie skupiajmy się na tym. Sam Jankos dołącza do teamu streamerów w lidze brytyjskiej, NLC, po prostu. Razem z tym Jankos dołącza do Rogue jako content creator, no i prawda jest taka, że każdy może się domyśleć, dlaczego to zrobił. Po to, by dostać co-stream Leca. No i właśnie, zaczynają się naprawdę strome schody w karierze Jankosa. Pierwszy raz nie będzie grał w najwyższym poziomie rozgrywkowym. Dodatkowo co-streamowanie Leca, streamowanie tak naprawdę scrimów, nowość dla niego. No i zobaczmy, co się dzieje z wyświetleniami na YouTubie. Po prostu poleciały tak w dół, jak tylko się dało. Kilka tysięcy wyświetleń to już norma. Naście tysięcy wyświetleń widzimy na co-streamie Leca. No i właśnie, Jankos raczej będzie w tym momencie skupiał się tylko i wyłącznie na tych dwóch rzeczach. Same wyświetlenia na Twitchu jeszcze w okresie styczniowym nie wyglądają najgorzej. W dalszym ciągu dwójka z przodu czy trójka w średniej widzów może napawać optymizmem. Pamiętajmy też, że Jankos właśnie wtedy zaczynał streamowanie scrimów swojej drużyny, wtedy Radisak. No ale niestety, przygoda w Radisak zakończyła się tak szybko, jak się zaczęła, ponieważ Jankos już po splicie opuszcza ten team, by dołączyć do Nord Esports również w tej samej lidze. Mam wrażenie, że większość osób spodziewała się, że Jankos właśnie po tym jednym splicie na odpoczynek wróci do Leca i wróci również hype na samego Jankosa, ale tak się nie stało. W dalszym ciągu pozostaje w ligach regionalnych, w którym idzie mu no nie najgorzej. Drugie miejsce w lidze, przegrywając jedynie na Los Ratones, no i na EMEA Masters wyjście z grupy. Wyniki nie są z samego dna, ale również nie są wybitne. Przychodzi kolejny split, a Jankos dalej jest w lidze regionalnej. Dalej nie dołącza do żadnego teamu z Leca, mimo iż teoretycznie miał ofertę dołączenia do świeżo wchodzącego Navi, ale tutaj nie ma się co się dziwić, że tego nie przyjął, ponieważ była ta oferta tylko na jeden split. Z drugiej strony, jeśli nie teraz, to czy jeszcze kiedykolwiek? Czy Jankos może jeszcze dostać szansę w Lecu? Tak, może dostać, tylko czy jest to jakoś bardzo realne? Bo według mnie niestety nie. No i właśnie, dochodzimy w ten sposób do aktualnego momentu, w którym Jankos tak naprawdę obchodzi bardzo małą garstkę ludzi w porównaniu do tego, co było jeszcze rok temu. W dalszym ciągu Liga Regionalna, na Twitchu dzieje się istna tragedia. Średnia widzów 1000 do 2000, a na scrimach swojej drużyny 800 mamy nawet. Followersi, którzy odchodzą zamiast przychodzić. No i ten YouTube, nieszczęsny YouTube. Jeśli ktoś chciałby mi powiedzieć jakiś jeszcze rok temu, że u Jankosa na YouTubie będą filmy, które będą miały po 1500 wyświetleń, to bym go po prostu wyśmiał. Ale niestety takie są realia. Jankos na YouTube'a w tym momencie uploaduje w większości tylko content z co-streamów Leca. Już nie ma tak naprawdę takich luźnych gierek czy poradników. Zresztą kto robi poradniki w tym roku do Lola. No ale i tak 1600 wyświetleń, 2000 wyświetleń, 4000 wyświetleń.
Co to są za wyniki jak na króla pierwszej krwi? Patrząc również na te wyniki z Twitcha, jak i YouTube'a, należy pamiętać o tym, że jednak jest lato. Ogólnie liczba widowni, która ogląda czy to jedną, czy to drugą platformę, zawsze spada w okresie wakacyjnym. Ale jednak takie wyświetlenia dla takiej osobistości trochę jest to rundown kariery. No i właśnie, odpowiedzmy sobie na pytanie, czy Jankos w Polsce jeszcze kogokolwiek powinien obchodzić? Powinien, nie powinien? Według mnie nie. Jankos kompletnie odciął się na polskiego widza. Wszystko, tak jak już wcześniej wspominałem, jest prowadzone w języku angielskim, ale to tak naprawdę nie jest najgorsze. Można prowadzić streamy w języku angielskim, mimo to robić cokolwiek wokół polskiego widza, wokół polskiego kontentu. Dobrym przykładem jest teraz Zwyrok, który co prawda streamuje dla mniejszej widowni, nie wiem, średnia widzów po 200 osób, ale i tak potrafi robić zarówno angielski, jak i polski stream. W takim razie, czy Jankos powinien obchodzić zagranicznego widza? Tutaj nie wiem, ale patrząc po tym, co się dzieje, chyba przestaje. Jankos zarówno nie gra na najwyższym szczeblu rozgrywkowym, zarówno nie jest tak naprawdę najwyżej też na ladderze, nie wiem, nie ma top 10 w Challengerze, zarówno też nie gra w tym momencie w lidze regionalnym, w najlepszym teamie. Gdyby był w Los Ratones, to co innego. Tam widzowie tak naprawdę przychodzą sami z siebie, przez to też, że zespół wygrał 2 EMEA Masters z rzędu. Pozostaje więc kwestia śmiesznego Jankosa. Osoby, która nie trafia Kunidali, czy gra Braumem w lesie albo z Sejuani tylko i wyłącznie, ale jeśli streamujesz tak naprawdę w 90% solo queue oraz scrimy, to czy kogoś naprawdę będzie interesowało, jeśli nie trafisz Kunidalką? No, obawiam się, że nie. No i dochodząc już do całego clue materiału, odnoszę wrażenie, że jeśli Jankos na 2026 rok, na pierwszy już split, nie dołączy do jakiegoś teamu w LEC-u, to będzie tak naprawdę koniec jego esportowej kariery, to po pierwsze. A po drugie, raczej upadek jako streamera czy youtubera, chyba że naprawdę zaweźmie się za to. No ale jeśli dalej będzie tylko i wyłącznie kręcił ten content około kostreamowy, czy to wokół Leca, MSI Worldsów, no to niestety, niestety Jankos już nie wróci na szczyt. Dzięki za wysłuchanie, dzięki za obejrzenie, nie zapomnij o łapie, subie, komentarzu, zostaw followa na Twitterze, no i do następnego, dzięki, yo!